Witam serdecznie i zapraszam do obejrzenia kolejnego tutorialu, w którym opowiem o ciekawym narzędziu umożliwiającym natychmiastowe rozpoznanie, w którym miejscu w dokumencie występują przesłonięcia lokalne. Przesłonięcia lokalne to są takie fragmenty tekstu, które są złożone inną odmianą, innym stylem niż cały akapit. Żeby szybko się zorientować, gdzie w tym akapicie są przesłonięcia i w ogóle w całym dokumencie, warto użyć wspomnianego narzędzia. Przechodzimy na widok normalny. Teraz jesteśmy w widoku do druku. Przejdźmy na normalny widok i w panelu stylów akapitowych mam narzędzie Toggle Style Override Highlighter. To jest właśnie to narzędzie. Jeśli ja go włączę, wtedy widzę fragmenty tekstu, które są zabarwione na kolor cyjanowy i to jest właśnie działanie narzędzia. Klikając na ten akapit, widzę, że on pierwotnie był sformatowany stylem Basic Paragraph, ale po różnych przekształceniach zyskał swoje przesłonięcie i to jest odsunięcie od lewej krawędzi o wielkość trzydziestu pięciu przecinek czterdziestu sześciu milimetrów. Został on złożony mniejszym stopniem pisma niż mój tekst dziełowy w Basic Paragraph i dlatego został natychmiast podkreślony przez to narzędzie. Również tutaj autor motta, jak i źródło motta też mają swoje przesłonięcia. Również przesłonięciem jest potraktowany rozdział pierwszy. Z prawej strony mojej kolumny tekstu, po prawej stronie prawego marginesu, czyli marginesu zewnętrznego, mam też sygnały, że te akapity zostały sformatowane inaczej niż pierwotnie. Czyli oznaczenie wzdłuż marginesu jest to oznaczenie przekształcenia stylu akapitowego. Tutaj mamy przesłonięcie w całym stylu, jest ono podkreślone i teraz jak ja kliknę na to przesłonięcie, pojawia się w panelu stylów akapitowych przy stylu akapitowym dla całego akapitu plus. To oznacza właśnie, że są te przesłonięcia. Ja mogę spod prawego przycisku myszki redefiniować styl i wtedy cały mój akapit przybierze formę kursywy. Zróbmy tak.
Cofnę operację, ale jeśli tak nie chcę zrobić, tylko chcę uhonorować to przesłonięcie w stylu, muszę zastosować pewien manewr, o którym mówiłam w moim tutorialu o przesłonięciach lokalnych. Pokażę to. Mianowicie powołuję okno dialogowe kontrol F lub Command F na Macu i tutaj w zakładce Find Format wybieram Italic, natomiast w Change Format wybrałam styl znakowy Regular Italic. Jeśli nie mamy go tutaj w wymienionych stylach, mogę oczywiście stworzyć nowy styl, tutaj wybierając tę odmianę. I klikam OK. I teraz Change All, są dwa zastąpienia w całym moim dokumencie i tutaj już działanie mojego narzędzia jest nieskuteczne, dlatego że ten fragment tekstu został już włączony do mojego stylu akapitowego, już został uwzględniony w moim całym stylu akapitowym. A więc narzędzie to pozwala na szybkie wykrycie przesłonięć w tekście, w całym dokumencie. Jest ono, raz jeszcze powtórzę, dostępne w panelu stylów akapitowych pod hasłem Toggle Style Override Highlighter lub Style Override Highlighter i tutaj można kliknąć tę ikonkę i wtedy fragmenty tekstu zabarwiają się na kolor cyjanowy. Serdecznie dziękuję za uwagę i zapraszam na moje kolejne tutoriale.